Takiego. <laughs>
Proszę mi nie mówić, co ja mam. Ja mam czarny ekran, bo nie wiem, czemu to mi się buguje.
No okej.
Także mam niespodziankę tego, co to będzie.
Oho!
I uwaga! Dawaj, odbuguj się. Chcę wiedzieć, co mam. O, chyba się nie dowiem. O, ładuje się. O Boże! Nie, a ja mogę jeszcze losować jeszcze raz. Dobra, losuję co innego.
Losuj. O!
Janna, tak! Od razu jest mi lepiej i w tym samym witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a właściwie w pierwszym odcinku od dłuższego czasu z Lola.
O, mam Fiza! Patrz, mam Fiza.
Jest ze mną Rafi, którego już znacie, możecie się przywitać.
Dobry.
Więc jak widzicie, będziemy grali Janną. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Dobrze, nie, zostawiam sobie flesza i teleport. Flash i teleport będzie o wiele lepszy, bo jestem Janną. Mnie nie będzie to potrzebne, będę dawała wszystkim tarczę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale od razu ta zmiana mi się podoba i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ale mam przeczucie, że ta giereczka będzie niezła.
Ja mam Fiza na przykład, wiesz.
Zobaczymy, no. Uuu, ale mają kurde team!
O, Vladia mają.
Ale mają team.
No, czy ja tam dobrze widziałem Mastera?
Tak, tam jest Master, Vladimir i tylko to były dwie postacie, które zdążyłam zobaczyć, ale już widziałam, że będzie kurde nieźle.
O mój Boże. Nie no, Master w sumie aż taki nie jest taki zły.
Dobra, ej patrz, mają Amumu i on ma nick chcę umrzeć.
Najbardziej. O! <laughs> Ej, fajna nazwa. Chcę umrzeć.
No, ale patrz, akurat taki smutny Amumu, nie? I tak akurat to pasuje do niego, takie, o, chcę umrzeć.
Chcę umrzeć.
<laughs> Bez kitu, ale dobra, niezła nazwa. Kurde, co oni mają? Mają, Jezu, Zilan, o ja pierdzielę, ale oni mają team, ale oni mają mocny team, ale właściwie oni mają też, oni mają chociaż jakiegoś AD carry, a my jesteśmy w sumie sami AP.
Po co na medekery, jak ja będę rzucał rybami na soft.
Kurczę, no to ja pewnie zgaduję, że ja pójdę na dolną alejkę. Przynajmniej tak mi się wydaje.
No pójdę z tobą.
To możemy iść razem. A w sumie, no, nasze połączenie będzie spoko, bo ty bijesz z bliska, czyli ja będę dawała ci tarczę i będę ci dawała tam AD, więc to zawsze ci się przyda.
A, dużo mi da to AD na Fizie, wiesz?
Dobra, ale wiesz, ty bijesz, chyba jesteś jedyną postacią, która bije z bliska.
A nie, w sumie da, w sumie tak.
Nie, bo nie wiem, czym był ten środkowy.
No.
A na razie mamy połączenie nieudane.
Ten środkowy to był slow.
To było?
To był ten ptaszek, który slowuje. To był ten ptaszek, który slowuje. Że rzucasz w jakiegoś typa tam, to był ptaszek taki i on slowował i bił damage.
Blitzcrank. To jest ptaszek, który stołuje.
Nie, nie Blitzcrank. Jego... Myślałem, że chodzi o twoje W, tam się mówiłaś.
Ale ja mówiłam, że nie wiem, co jest środkowe. Ja Janny to ja spele znam i chodziło o środkowego, kurczę, tutaj naszego gracza, którego nie było.
A, dobra. <laughs> Nieważne.
No ale jak coś, to Blitzcrank wrzuca ptaszkiem, który spowalnia.
Nieważne Blitzcrank. No też rzucę.
Jakby ktoś z was nie wiedział, to jest nowa meta, to jest nowa postać, tylko z nami takie możliwości.
<laughs> Dokładnie. <laughs>
Nie, no dobra, no to się nam załaduje, więc my lecimy na bota, ale w sumie... Nie. Teraz się tak zastanawiam. Blitzcrank i... Ale dobra, z tobą będzie lepsze połączenie, bo z tobą przynajmniej gadam.
Więc zaraz, kurczę. Ale ciekawe, kogo będziemy. Bardzo nie lubię Zileana, ale jak on będzie dawał swoje... Bo... <gasps> Jezu, przecież będziemy chyba nieskończoną ilość tych swoich bombeczek. Znaczy tych bomb, które będzie dawał na ten...
No, będzie mógł rzucać tymi, będzie normalnie Al-Kaidą chodzącą.
Dobra, zobaczymy.
Tak zauważyłem, że mają 4 Polaczków w teamie. Chyba. Co najmniej.
Na pewno jeden. Amumu.
Nie, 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 nie. 4 na pewno.
Ja mówię, że na pewno jeden. Dobra. Tak czy siak to nie jest teraz ważne. Myślę, że zaczniemy jak na zwykłego apekery. Czyli pójdziemy sobie full AP, a nawet ja bym poszła w Medjajkę, bo myślę, że na Urfie to jest realne, chociaż mają taką mocny team, że nie wiem, czy w tym... A, gitara się ma, <laughs> TV.
No właśnie mówię i oni są i właśnie on ma taki sam tak jak 3 inne osoby, więc zgaduję, że to jest Polaczek.
Jaki nick? No dobra, tak, to i tak nie ma żadnego znaczenia.
Więc raczej
Dobra, ja zaczynam od W. Także możemy się skupić w krzakach i jak oni będą szli, to możemy na nich polecieć.
Tlenek. <laughs> Jaką mają zarąbistą nazwę tej klubu? Tlenek Miedzi 1.
No ja z takim damage'em to ja mogę sobie... No przecież ja mu nic nie zrobiłam. Ej, ty masz, nie? Ja mam spowolnienie, a ty autoataki. Kurde, mamy jednak... Nasze połączenie na bocie też będzie bardzo dobre. To już mi się podoba. Podoba mi się start, jeszcze zrobiliśmy pierwszą krew.
Ja mam co 20 sekund mam tego. Rybę.
O nie, a nie, dobrze zrobiłam. Ja zawsze pod flesza grałam pod F. Dobra, już się wystraszyłam, że zrobiłam sobie na odwrót. Ej, oni grają w trójkę na topie. Okej.
Aha!
Czyli rozumiem, że jest jeden Wladek na bocie. Jeżeli tak, to musimy go gnębić.
No w sumie to w lazie.
Jeżeli tak, to będziemy go gnębić. Oni chyba sobie poradzą. O Jezu, nie chciałam tam iść. O właśnie, zapomniałam. Za każdym razem, gdy zabijamy, to musimy dawać, że nasze zwycięstwo, oznakę zwycięstwa.
Ładnie. O, jeszcze przychodzi.
Ale jak ktoś się do nas teleportował, kto to jest?
Katon. O nie, idź.
Zilean, kurde! Bardzo go nie chciałam, jak mam być szczera. Liczyłam na coś innego, ale...
O, no tam będzie mieć problem.
I czekaj, bo ja tak w sumie poszłam teraz naokoło.
No ja muszę bić drugi.
O nie! Goddammit. Kurde, ale ja jestem przy nich strasznie papierowa, więc w sumie nie podoba mi się to, że my ich mamy na bocie. No nie mogę, a... Muszę kurde nawalać klawiaturę.
Pierdzielę, uważaj, uważaj.
Nie, minion!
To w lazie.
Ja! Uważaj, żebyś nie zginął. Dobra, ja bym chciała drugi level, to ja wezmę nam tarczę może. No, tarcza to będzie jak najbardziej dobrym rozwiązaniem. Ale w sumie dużo nam brakuje do levela. Dobra, ja się mimo wszystko zacznę leczyć już. Nie podoba mi się bardzo, że mamy Zileana. To jest bardzo zły... Odsuń się ode mnie. To jest... To będzie nam bardzo przeszkadzało.
Ojej, nie, nie, nie. A.
Mogłeś poczekać, aż się level bijemy. Ja sobie poczekam na spokojnie z tyłu.
Czekaj.
Bo raczej chyba mnie dajwować nie będą. Dobra. Ja mam już E.
O, na upartego by mogli.
No na upartego owszem. Ja już mam E. Także możemy polecieć bardziej agresywniej. I coś zacząć, kurde, im bić.
Dobra. Troszeczkę już on tam oberwał. Ja mam właściwie bardzo szybko. 2 sekundy odnowienia mam na E, także właściwie non-stop. O, jeszcze ty możesz unikać, dokładnie. Nie, to myślę, że możemy to porobić, ale musimy... Na razie oni będą mocni, ale myślę, że później my będziemy mieli dużą przewagę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, ja mu mogę co tyle, co pospamuję. Bo nic innego w sumie zrobić nie mogę. Mam Q. Ja jestem z tyłu, uważaj. Uważaj, uważaj.
No, no, no. Jezu, rzucę, rzucę. Jakie wiksy.
Kurde, już straciłam teraz całe wszystkie potki. Dobra. Trzeba trochę. Będę sobie trochę dawała tego tornada. Ile masz swoje E?
To 3 sekundy.
Okej. O, jakby to ojej, jakby to go trafiło, to byśmy go zabili, myślę. Ej, uważaj. Ale żeś poleciał.
Ej, zabij go. Dobrze.
Zabijam. Dobra, mam go.
O!
Spoko.
Uciekaj, emotka.
O nie. A, kurde, mam flashnąć.
Ja. Czekaj.
Zapomniałam o tym. Dobra. Nieźle, jest 1-1-1. Przynajmniej, czy ja mam takie staty. I ja bym zrobiła...
Ja mam 1, 2, 1.
Kurde, nie, chyba nie ma sensu tutaj robić medżajki. Zróbmy buty, buty, buty. Ja bym zrobiła buty na przebicie od razu. W tym przypadku nie, to chyba jeszcze nie ma sensu, bo nic nie bije. Także myślę, że poszłam w buciki. Nie, w drona nie ma sensu iść drugiego. Myślę, że i tak będę szła. Więc myślę, że możemy już powoli sobie coś pod to kupić. Dobra, sorry, że tak długo, ale się zastanawiałam, jak tu się...
Spoko.
O Boże, ja flashnęłam. Dobra.
Ej.
To i tak tylko minuta odnowienia, także... Bo wcześniej miałam teleport pod F, dlatego, że aby nie było.
No.
Ale dobra, winny się tłumaczy, po prostu jestem słabym graczem. Dobra, ja tutaj nam zwarduję. Myślę, że się przyda wizja. Ja jak coś tam maksuję W, bo jest wtedy większy slow. No i też więcej będziemy im bić. Dobra.
Nej!
Aj, zabrakło.
Zgubię, że mogę wybuchnąć podczas mojego tego flipa trochę.
A nie możesz tego anulować, kiedy już masz na sobie? Znaczy w sensie nie oberwać od tego, może tak, nie anulować.
Nie. Nie, nie ma. Właśnie nie. Jeżeli już to dostanę, to już lipa.
Kurde, jakbym teraz go jeszcze trafiła takim jednym W i autoatakiem, to byłby do zabicia, ale widzę, że on się wraca. Także myślę, że możemy tutaj bardziej agresywnie pójść. Jak najbardziej możemy. I on jest już moim... On już nie ma szans. Dokładnie. I koniec serii dla tego pana. Nie, on już nie, to już był pewny kill. O, dokładnie. Trofeum zabicia musi być. O, i wrócił nasz Zilean.
Dobra, ja go mogę pobijać trochę autoatakami i ty również. Nawet możemy go zabić. O Jezu, jeszcze to zmisowałam, ale dobra. Wyszło i tak na nasze. My ich zabiliśmy. Dobra, ja się cofnę, wiesz, bo ja nie mam HP, a i tak nie mam teleport.
Też muszę cofnąć.
A mam znaczy teleport. Dobra, teraz spoczko.
To idę po tego, po grąpa.
A może jednak tą Medżajkę? Kurde, jak to się pisze? Nie wiem.
M, M, E, I, A, N, J, A, I.
No właśnie. Nie. Nie wiem, jak się pisze tą Medżajkę, nawet nie wiem, z czego jej się składa.
M, E, J, A, I.
No właśnie nie ma. Chyba po prostu nie ma jej na Urfie.
Może usunęli. Jakby sprawdzę.
No chyba na Urfie jej po prostu nie ma. Zresztą to chyba było...
Możliwe.
Zresztą to w sumie nawet na Urfie byłoby chyba za OP. Także w sumie nie dziwię się.
No już ci mówię, czy usunęli.
Nie, nie ma jej po prostu.
No nie ma. Usunęli parę itemów właśnie.
Oni mają coś na AD? Oni mają... O, nie, dobra. Ja jednak pójdę sobie. Przyda się.
Znowu się flashnęłeś.
Znowu flesznęłam, bo znowu pomyliłam. Mogłeś tego nie mówić?
Wiem.
Nikt by tego nie zauważył, jakbyś tego nie powiedział. To byłaby taka tajemnica. Nie no, ja się cieszę, że mam kurde Jannę. To już jest... Tylko że jeszcze nie wiem, co budować. Dobra, ja mam tego Zilana. Kurczę, boi się nas, także widzicie, gramy agresywnie.
Gdzie Zilan? Gdzie Zilan?
Już się tam się gdzieś cofnął.
Czekaj, patrz.
Dobra, ty sobie tutaj masz... Ile ja ci daję teraz? 40... A nie, bo jest 95.
Żryj to!
Uuu.
To bije jeszcze więcej, o wiesz, to bije jeszcze więcej.
Ajajaj. O Jezu! Ale on zwalił! On tam mógł mnie... Ja źle w ogóle poszłam. Wow, ten jakiego speeda dostał. Nie, nie zabije mnie.
Zginął.
Ej, myślałam, że będą się nastakowały. Masz.
Łap!
Możemy go zrobić. O ja.
Nie.
Ty już masz, dopiero co ją rzuciłeś.
No wiem, ale właśnie ja mam cooldown na 20 sekund na tego ulta.
No i jak najbardziej mogliśmy go zabić. Ale on chyba coś sobie kupił na ten. Dokładnie. Tak myślałam, bo coś mu za mało robiłam.
No Vlad zacznę najpierw od tego, bo wiesz, bo większy lifesteal przy okazji.
No ja wiem.
I więcej ma tego.
Wiem. Dobra, możemy trochę spuszować. Kurde, widzę, że tam na topie idzie trochę ciężko. I niedobrze.
Żryj to.
Nie wiem, czy chcesz dive'ować, czy nie. Użył ulta. Dawaj, możemy go i tak zabić. Dawaj, dive'uję to. Nie wiem, czy dam radę, nie.
Ja.
Myślałam, że jednak więcej będę.
Ja. To dam ciało teraz.
Że więcej mnie to uleczy. Dobra, więc po prostu jesteśmy teraz w zonie. Przyda się, bo jakbym miała jakąś bombkę, a jednak by mnie to S przestało leczyć. Lub ult tego Wladka, to myślę, że to będzie bardzo dobry wybór. Nie, teraz nie flesznę, teraz wcisnę D. Teraz już nie flesznęłam.
No.
O kurde, dostałam tą bombkę. Ciekawe, ile mi zabierze. No, troszeczkę zabiera. Nie powiem, że nie. Dobra, ja bym chciała tutaj w tego Zileana, bo tak naprawdę nam się nie opłaca iść we Wladka, bo on już ma na nas odporność. Więc trzeba powoli. Kurde, on teraz naprawdę już zaczyna. O kurde, o kurde.
Łap to! Łap to! Bum.
Nie wiem, czy nie zginę.
Zjadłem go.
Dobra, nie zginę.
Ale zjadłem tego. Zilana. Czekaj, zaraz znowu go zjem.
Wow, ten co mi kurde daje. A, chciał próbować tutaj po mnie. Uważaj na niego z tyłu. Ja się boję, bo ja mam loa. Najwyżej ci tarczę rzucę. Nie. Dobra, stój tu. Ja nas uleczę po prostu.
No okej.
Sobie nie musimy się nawet za bardzo cofać. Znaczy jeszcze troszeczkę tak. Ej, dobra, oni tu nam...
Kto to? A, nie, mumia.
Uuu.
Łap to. Łap to!
Uuu, kolejny do nas idzie! Typają się do nas.
No nie, zbejtował mnie. Może mnie zbejtował. Dobrze.
No, Malzahar tutaj pomógł. Bardzo dobrze. Dobra, bym teraz w E brała, bo troszeczkę nam się przyda. <gasps> Wow!
I cię ograł.
Kurde, ogromnie. Dobra, ja mam już zonie, także myślę, że teraz możemy się zastanawiać nad czymś.
O, cześć, cześć! Gdzie uciekasz, kolego?
Voice? Nie, myślę... Też... A nie, nie wiem, jak się teraz... Kurde.
Zabił mnie, Jezu, ile to bije? To jest nie do zabicia.
No, sporo bije. Dobra. I F.
Mogę w niego ulta rzucić.
Znowu flash tam, wiedziałam. A, i o kurde, straciłam tego.
Bessie pokazuje, jak wychodzić. No, wiesz, wciskanie tak.
Dokładnie. Wy nie potrzebujecie się teleportować, wy po prostu się flashujecie. No. I tyle, no. Co tu więcej dodać? Dobra, trzeba jakoś pomóc naszemu teamowi, bo się robi troszeczkę, bym powiedziała, niebezpiecznie. Dobra, ja bym tutaj poszła, bo widzę, że jak będą tutaj leciały... A, on sobie poradzi. Bosko, aż. No, zabijcie go, zanim zginę. No zabij go! No nie! <laughs> Myślałam, że kurczę.
Sorry.
Paczka. Dobra, to będzie mi nawet będziemy więcej mówić. Kurczę, a najgorsze jest to, że mamy wszystko pod AP, więc oni po prostu sobie składają na nas rezisty.
On mnie widzi. Patrz, czekaj, czekaj.
Więc tak naprawdę mieliśmy mocny start.
Gdzie ten master?
Nie wiem. Ja idę pod B. Znaczy bota, nie B.
Pod B? Pod B.
No, przyzwyczajenie CS-a, dobra?
A jeszcze mogłam ją...
Idę do siebie. Zabiłeś ją. Zabiłaś, kurde.
Zabiję ją. Mogłam ją wypchnąć pod tureta w sumie. Ale... Dobra. Teraz w ulta damy. I w E.
To.
Bo oni nie mają żadnego obszarowego ulta, który może mnie zdjąć. Nope, nie mają.
Nie.
Brakuje mi, owszem, brakuje, chyba że sprzedam do rana, ale to i tak mi chyba troszeczkę zabraknie.
Mam się.
No, zabrakło mi 200 golda. O, coś kupiłam. Nie chciałam. Cofnij. No dobra. Przeżyję. Flesznęłam znowu. Ja nie wytrzymam po prostu. Po prostu ja nie potrzebuję flesza. I w to nie wnikajmy, dobra? Dobra, myślę, że powinniśmy naprawdę iść, puszować ostro, bo oni jak później wlejcie, to naprawdę będzie kiepsko.
No.
R.
Patrz, snajper. A, no tak.
Nie mam teraz flesza, by się przydał. Kurde.
Cześć. Jestem tutaj, goń mnie. Do widzenia.
A. To widzę, że nieźle bijesz. Dobra, mamy Void Staffa. Więc tak jesteśmy papierowi. Tak naprawdę niewiele bijemy.
Ma z plecy.
Teraz Rabadon. Ja powinnam go wcześniej składać, ale...
Fuja. Ograł mnie.
No, chyba Malzahar zginie, chyba że ma flash.
Tych
A, tym się wziął. No i dobrze.
kwiatek.
Idę do niego. Może mi się uda jakoś pomóc, mam nadzieję, że coś nawet zabijemy. Byłoby fajnie. Kurde, najgorsze jest to, że oni już składają wszystko pod AP teraz. I będą strasznie na nas odporni. O kurczę, ci się wbili tutaj.
Nie rozumiem jednego faktu, dlaczego Mumia tego kupiła armora, kiedy my wszyscy pod AP jesteśmy.
Nawet nic... Nie wiem. <laughs> No w sumie dobra.
Nie, pa, oni to zrobią tutaj.
Wow. Ale widzę, że oni to chyba zmienili, bo wcześniej nie było, że tak nagle, że ci się przyciemniał ekran, kiedy się dostawało od tej. Więc jakoś tu widzę, że zostało zmienione. O, to się tu bije. No to go zabije. A, nie, ulta. Dobra, myślałem, że je zabiję. Zabiorę, znaczy.
A, ale tu ich zrobili. Mogłam sobie tak nie uciekać naokoło. Ładnie ich tutaj porobili. Ło, jeszcze tego złapałeś. Trzymaj AD. Co to jest? A, to jego ult jakiś. Nie bardzo wiem, jak działa jego ult, bo nie do końca znam tą postać, ale chyba...
No. Mastera?
Dobra, ja idę. Znowu flashnęłam w miejscu. Jezus Maria, no nie wytrzymam.
Ale pytam się Mastera?
Nie.
Czy...
O, ale mu pomogłam. W dobrym czasie, w dobrym momencie. No, zabrałam mu.
No i jeszcze na Killsteala wszedłeś.
No, jeszcze zabrałam. Ale zrobiłam przynajmniej Blitzcranka. To naprawdę się chyba udało tak blisko było, żeby on zginął. Dobra, my teraz poszło jakiś wyrabadaba. Myślę, że to by było całkiem niezłe. Dobra, nic tego mi nie stać, więc możemy już tu biec. Ja biegnę ile mogę sił, ile mam sił w nogach, ile mogę sił. Masło maślane powiedziałam przed chwilą. Kurde. Prawie mi to wyszło, prawie wyszło. A, zdążyłam się złapać na asystę.
Oj, oj, oj.
Dobrze, że jej dałam to, kurde. Dobra, trzeba mu zdjąć. Ale on ma fajnego skina. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłam.
Kto?
No ja, brakuje mi...
Czy kto ma fajnego skina?
Master.
No.
Uuu, ulta użył. Dobrze, że ten mu nie złapał. A, miałam asystę, ale on zginie. No, nie miałam mu jak pomóc. Myślałam, że jakoś tam jeszcze wyjdzie stamtąd. Nie. Chciałam być taką dobrą.
Padniesz.
I kurde pomóc. Ale mogłam sobie chwilę poczekać jeszcze z tym flashem i troszeczkę dalej dopiero to zrobić. Więc troszeczkę, no słabiutko. Ale nie jest źle. 6, 6, 12. Zabiję. No dobra, zabijesz. Mam teleport. Trzymam już pod D. Trzymam pod D. Kurczę, znowu nie zmarnować. Jeszcze nie mam flasha w sumie.
Ja... Zginie? Zginie.
Ale...
Zginie, zginie chyba.
Nie.
Nie.
Uuu. Po wieży poszło. Dobra, ja się tepnę tutaj do tego. Tak bezpiecznie troszeczkę z tyłu. Dobra. Oni się widzę wycofali, będą pewnie puszowali inne linie. W sumie nic innego nie mają teraz do roboty. A ja w sumie nie chcę chyba z nim się bić. Ile ja mu zabiorę z W? No niekoniecznie dużo, więc myślę, że walka z nim w tym przypadku nie będzie zbyt dobra. No również ten top jest tankowaty, więc tutaj również jeśli chodzi o Mumu kiepsko. Ale za to Zilean jak najbardziej do zabicia. Jezu, sporo on jeszcze z tego bije. Ej, o Jezu, ja nie zauważyłam. Uuu, ale dostała. Nie umieraj.
O nie, zepsułam. Chciałam go. Dobra, ale i tak się udało. Ale trochę mu zepsułam, bo zabrałam go.
Ojej.
Uuu, zginie.
Zginie, zginie.
Dobra. Nie, kurde, chciałam szybko... Ale już zaczynam być szybciutko. Chciałam użyć Zoni, ale nie zdążyłam. Trzy trupy. Ja. Niedobrze. Dobra, teraz sobie poczekamy ile? 24 sekundy. Ale przynajmniej ta puszuje.
Oni to wygrają.
No, oni mają strasznie mocny team, szczególnie, że mamy samych pod AP.
Nie, wystarczy, że master. No, ma ulta za 5 sekund, to wiesz, tam będzie biegał.
No. Ale jeszcze to nie jest, jeszcze to nie przesądzajmy. Jeszcze jest tutaj szansa, żeby porobić. A. <gasps> Ale się z tego zerwała. Ale zrobiła. Czy ją dobije ona? O, teraz się dobrze tepnęłam przynajmniej. Nie zużyłam, kurczę, mojego... Aj. Ja nie chcę się dać Amumu złapać. Jezu, jak on ma często to. Kurde. Nie no, on mnie tutaj nie złapie.
No nie, ten master.
Uuu. Widzę, że teraz to mnie będzie szukała. Dobra, ja się tutaj cofnę. Oni pewnie w naszą dżunglę. Wow. Co tu się stało? Oj.
Master.
Ej no. Przerwała mi ona. Byłam zajęta, kurde, żeby iść do mastera. Mamy trochę taki KS. O Jezu, ja bym... Nie no, ja idę po nią. Zginie od tego? Nie.
Tak.
Kurde, o, zginęła. Kurde, autoatak do nią poleciał. Ale w sumie nie zauważyłam, że ma to jest. Zużyłam W najpierw. Dobra, ja mam to. Teraz na przykład jakąś maskę. Maska. No, maska nie będzie takim złym rozwiązaniem.
Skara?
Zobaczymy. O Jezu, Amumu wziął. <gasps> To trochę...
Ojej.
Ale go zabili. Chyba nie zdążę już mu pomóc. No, nie zdążę. Dobra, lecę do niej. No nie, kurde. Nie no, on mnie tak nie zabije. Ciekawe, ile mi zabije. O jest, dam jeszcze na to. No, jest sporo mi bierze. Dobra, ja się tu wyleczymy. Szkoda, że jej nie zdążyłam pomóc. Kurde, mają strasznie mocny team.
No nic. Ja jeszcze w to wierzę, tylko musimy, kurde, ich wszystkich wybić. O, ło! Ten, co kurde porobił! No to nieźle on porobił tutaj. A, jakiego maloła. Jesteśmy tutaj, wszyscy są low. O, jestem dopiero za 26 sekund.
Ja biję.
Dobra, on już powinien tam chociaż wybić coś. I jeszcze jakby tą kurde zdjęli. A, no już sobie odleci. A, szkoda. Dobra, ja mam maskę. Mam nadzieję, że jakkolwiek dobrze się buduje. Chociaż trochę. Jezu, ci co oni tu robią. Dawaj. 3, 2, 1. Biegnę tu. Dobra, oni sobie poradzili. Ale... Teraz patrzę, nie wiem nawet co tu za bardzo... Gorsze jest to, że ten Zilean będzie dawał zapewne dla Mastera swoje ulti. Albo dla tego.
No.
On też, kurde, też się leczy za milion. No ciężko, ciężko.
Tak zaprezentowałem wcześniej.
No wiem, wiem. Ale mówię, że po prostu ciężko będzie, jeżeli...
O lol, to tak, nie wiedziałem, że to tak działa. Ja, lol.
Dobra, ja sobie pójdę do dżungli, ja sobie jakieś zrobię, na przykład reda zabiorę, bo im on się zapewne przyda.
Mam Barona. Barona mamy.
No, zrobił. To im by się pewnie przydał nasz takiemu masterowi, ale naszego nie będzie. W sumie mogę też tutaj coś pozabierać, bo czemu by nie? Ile teraz mam AD? Kurde, jakby miała, jakby była ta Medjajka, to by było lepiej.
Wreszcie.
Ale mi zabierasz, kurde, no.
No bo ja jestem ryba.
Ło, ci się biją, ty, lecę tu. A, oni sobie poradzili. Dasz tam radę? Ja tu już dostanę, nie będę leciała tam. O nie, wracam to.
Goń się.
Naprawdę nie możemy się dać mu złapać. Najlepiej jakby on od razu zużył swoje ulti.
Nie. Skit.
A, nie miałam nawet już jak uciec, ale on dużo bije. Ale nas porobili. Szybko nas po prostu wyjaśnili i zdjęli. To nie wiem, czy to przypadkiem już nie będą kończyli, bo trochę teraz jednak nas nie będzie. Jeżeli zabiją Morganę, to może być ciężko. Chociaż w sumie nie.
No po co?
Ona chyba sobie poradzi.
Myślałem to Morgana, kupiłem sobie Redemption.
Ale ona też, kurde, tankowata taka, nie? Ej, to ona tak naprawdę muszę cały czas tego sobie zatrzymać w klatce, jeżeli trafi.
No. Może.
A i chyba już po niej. No.
Ja. Koniec gry.
Ace. Jaki koniec gry, my tu jesteśmy.
Nie, to chyba myślałam, że mam ult tego. A tu wszystkie zonie lecą, wszystko teraz, kurde. A, nie trafił.
Jo, nie zabijesz.
Nie, ja im nawet nic nie biłam. Kurde, no i nas porobili. Nie no, mieli mocny team.
Najlepszego team compa lepszego mieli.
Mieli mocny team, nie ma co tutaj powiedzieć. Znaczy nie ma co w sumie nawet dopowiadać, no. Mieli combo całkiem niezłe. Ale w sumie myślę, że my też nie graliśmy jakoś najgorzej. Co prawda mieli mocniejszy team, ale chyba aż tak źle nie było. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, w takim razie mamy 28 minut nagrania. Mnie było bardzo miło, że wpadliście na odcinek. Jeżeli wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!